Siema. Słuchajcie, dostałem od Was mnóstwo komentarzy odnośnie tej maszyny. Za oba te komentarze dziękuję i dzisiaj Wam nakręcę, co to jest w ogóle i po co to jest. Słuchajcie, to jest grawerka laserowa. Obejrzyj sobie to z bliska. Szybka skubana, nie? Co taka grawerka może robić? I tu Cię zaskoczę. Może grawerować. A co taka grawerka może grawerować? Setki różnych rzeczy. To zależy, na co jest zapotrzebowanie. Ona może grawerować na metalu, na plastiku, na aluminium, na drewnie, na... Ja głównie na akrylu robiłem na tej grawerce, ale dzisiaj, tak tylko żeby szybciutko było, to mamy tutaj takie, to są nieśmiertelniki tak zwane, ale mam nieśmiertelniki z nierdzewki, mam nieśmiertelniki też z plastiku, chyba nawet tam były jakieś coś takiego specjalnego, ale to są nieśmiertelniki tutaj z metalu, ale to jest metal pokrywany taką farbą specjalną. To nie są takie typowe wojskowe nieśmiertelniki, bardziej na prezenty. To jest coś takiego. Takie nieśmiertelniki z łańcuszkiem, tym kulkowym. I dzisiaj sobie właśnie na czymś takim wygrawerujemy. Chodź tutaj bliżej z tą kamerką. Żeby zacząć grawerować. Widać ten komputerek? Poczekaj. Wygrawerujemy sobie tutaj, mam taki przykładowe na przykład dla przyjaciela dedykację. Tu jest: dziękuję Ci za to, kim jesteś i za to, kim jesteś, stałem się dzięki... Ach.
Nie czytaj.
Czekaj, nie, poczekaj, poczekaj, nie, poczekaj. Trzeba, żeby przeczytać, trzeba okulary założyć.
<laughs> Ty się wytnie.
Bo tylko mgła była. Dziękuję Ci za to, kim jesteś i za to, kim ja stałem się dzięki Tobie. No w okularach od razu inaczej to brzmi. <laughs> Tak tylko mgła była. Dobra. I to sobie tak. Skopiujemy sobie to.
Obrobimy to w Photoshopie, ja już tutaj to naniosłem. Najpierw sobie otworzyłem, moment, weźmiemy tak, zrobimy nowy. I teraz tak, podajemy sobie wymiary tego naszego czegoś, co będziemy grawerować na tym. W tym przypadku to jest nasz nieśmiertelnik. On ma tam wymiary, w którym wymiary, jak się to mówi, wymiary powierzchni roboczej. Nie całe te zaokrąglenia, bo to jest bez znaczenia, tylko powierzchni roboczej. I to jest jakieś 4 cm na 2 cm, czyli 40 mm na 20 mm. Wszystko. I do tego sobie tutaj wkleimy ten nasz napis. To jest już tutaj, mamy go, gotowe, ustawione i to jest nasz, co chcemy grawerować. To sobie zapiszemy. Ja już to mam zapisane. Potem otwieramy program dedykowany właśnie do tej maszyny i wklejamy sobie to. Obracamy to, potem odwrotność robimy, ponieważ ta maszyna na odwrót graweruje. No i tak to wygląda. Potem co musimy zrobić? Ta maszyna, oczywiście mógłbym tutaj na tej maszynie napisać bezpośrednio, bez Photoshopa, że chcę na przykład litery sobie wygrawerować, z tym, że wtedy ona by mi ta maszyna, ten program obrabiałby to jako wycinanie, a ja chcę, żeby ona mi nie wycinała tych liter obramówki, tylko wypełniła to, czyli że to jest jako obraz. I to jest bardzo ważne, bo potem tutaj przy ustawianiach mam to jako skan, nie jako cut, tylko nie jako cięcie, tylko jako grawerowanie. Słuchajcie, ja od razu mówię, ja mówię to wszystko teraz tak, tak staram się szybko, bo żeby to wszystko wytłumaczyć, to a tu facjatę trzeba moją pokazać, daj to trochę w górę tą kamerę, żeby to wszystko wytłumaczyć tutaj dokładnie, to ja już Wam od razu mówię, to jest film na godzinę, nie starczy nawet. To jest bardzo skomplikowane tutaj, ta obsługa tych programów i tak dalej, i tak dalej. To jest naprawdę bardzo skomplikowane. Obsługa maszyny, obsługa lasera, chłodzenie tej maszyny, ustawienie tej maszyny. To jest bardzo skomplikowane i to na pewno nie jest film na 10 minut. A ja tutaj chcę Wam tylko w skrócie pokazać, jak to się odbywa mniej więcej. Także powrót. I teraz tak, mamy to jako skan. I teraz bierzemy sobie, idziemy sobie. Kurde, jak ja dzisiaj po tym Sylwestrze wczorajszym jestem, to a, wszystko mi z rąk leci. Idziemy sobie do maszyny. Tak nasza maszyna wygląda w środku.
Tutaj mamy laser, podłączenie wszystkiego jest. Trzeba ustawić oczywiście, tu mamy ustawienie wysokości, można obniżać laser, podwyższać. Naprawdę tutaj można bardzo, bardzo gruby materiał grawerować. Mało tego, jest tutaj specjalny adapter, można na przykład w koło nagrawerować na kieliszku szklanym przykładowo, czy na jakichś kubkach, na przykład na kubkach z nierdzewki, ale do tego, żeby grawerować na kubkach z nierdzewki, to są specjalne dodatkowo jeszcze do tego materiały, ale to nie w tym odcinku. Dzisiaj się zajmiemy tutaj naszym nieśmiertelnikiem. Ja już to sobie wcześniej wymierzyłem. Chodzi o to, żeby Wam tutaj za bardzo głowy nie zawracać. Maszyna też już jest ustawiona, siła laseru też już jest ustawiona. Tak mówię, no to jest tak pokazowy film. I jedziemy. Muszę z dalsza nagrywać, bo to jest ze względów bezpieczeństwa. Także jakość teraz wideo może nie być najlepsza, za co Was z góry przepraszam. I tak to graweruję. Teraz działa maszyna na 40% swojej mocy. Chodzi o prędkość. Normalnie ona jest bardzo, bardzo szybka i bardzo dokładna. No i mamy wygrawerowane. Teraz chodź do światła, ci pokażę, jak to wygląda. Wytrzemy to z pyłku. I proszę bardzo, tadam.
No i gitara.
Bardzo ładne, nie?
Mhm.
Tak to wygląda. Piękne, no, dosłownie. I to jest wręcz niezniszczalne.
I tak jak widziałeś, tak w skrócie, tak się graweruje na przykład na różnego rodzaju materiałach. Chcesz więcej odnośnie tej maszyny, o całej technologii
Sorry.
produkcji, jak to ma wyglądać, jak to się robi, jak tych programów używać, jakich programów do tej maszyny i tak dalej, i tak dalej. Można mieć milion pytań. Pisz w komentarzach, ode mnie to na dzień dzisiejszy. A nie, moment, bo tam jeszcze było w komentarzach, niektórzy pisaliście mi, że za dużo sobie żartuję w filmach i w sumie może faktycznie za dużo żartów mówię, także ten film dzisiaj jest na bardzo poważnie nakręcany.
Co? Bardzo, bardzo.
Także i powiem Wam szczerze, to, że Wam moje żarty przeszkadzają, to mnie to w sumie nie obchodzi. Pozdrawiam Was serdecznie. Dajcie łapę w górę, prześlijcie film znajomym dalej.
Koniecznie. <laughs>
A od nas to dzisiaj wszystko. Trzymajcie się ciepło. Cześć.
Szczęśliwego nowego roku ode mnie również.
Tak, szczególnie jak to będziecie w lipcu oglądać.
<laughs> Miał nie być żart.
Nie, to na poważnie, bo dzisiaj jest 1 stycznia.
<laughs>
Cześć.